Błąd P zero trzy dwa zero. O, e, objaw taki: Jeep e, na ciepłym najpierw nie palił, e, gaz na ciepłym, teraz nie pali wcale. Czyli czujnik położenia wału padnięty. E, tu jest gdzieś kostka taka od tego czujnika, ja już ją sobie rozpiąłem. Ona jest w tym miejscu. Warto by było wziąć e, zwykły multimetr i przemierzyć między pinem pierwszym a drugim i drugim a trzecim. Jeżeli mamy zero na rezystancji, znaczy się, że mamy czujnik do wymiany. Sprawa robi się bardziej skomplikowana z tego względu, że ten czujnik jest, jest, jest o tam. O, teraz może będzie lepiej widać. Dokładnie tam, a śruba, która go mocuje, jest z drugiej strony. Czyli albo zdejmujemy poduszkę ze skrzyni, tą podłużną od spodu, albo próbujemy się od wnętrza przez przejście od linki do tego dostać. Jedna opcja to jest taka, że wchodzimy pod spód i, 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 i musimy jakoś odkręcić tą nakrętkę, czyli zdejmujemy tą potworę, opuszczamy całą skrzynię z reduktorem i będziemy mieli na tyle miejsca, żeby dojść, ale w warunkach domowych musimy zajrzeć tutaj. Odkręcamy któreś z tych przejść linki. No i tam będzie minimalne dojście do tego czujnika. Dobra, to jak trochę już porozbieraliśmy, no trzeba zdjąć ten cały pas, który tu mamy nad kierownicą. Panel ten górny wystarczy tylko szarpnąć trochę do siebie, tylko uważać na regulator wysokości świateł, jeżeli mamy wersję ee, euro, a jeżeli mamy wersję U S A to nie trzeba tego, bo nie ma tego przełącznika. Tej śruby odkręcać nie trzeba, niepotrzebnie odkręciłem, tylko z wierzchu dwa krzyżaki. No i tu jest jedna śruba i tu jest druga śruba, którą trzeba odkręcić. Zdejmujemy ten wlot powietrza. Ciężko do niego dojść, bo on jest przykręcony na tą e, tutaj z krzyżakiem. Zwykła nasadka. I próbujemy palcami to odkręcić. Da się. No i naszym gwoździem programu jest to, że śruba, trochę do pionu przewrócę, jest, jest, jest o tam. Odkręcić może jeszcze jakoś będzie w miarę prosto, ale przykręcić będzie przechlapane. Dobra, walczymy dalej. Dobra, jak już mamy go na wierzchu, to możemy go jeszcze sprawdzić. Rezystancja tutaj na zero, będzie widać coś? Chyba widać, to może tak postawię. No i badamy. Pin pierwszy i drugi i nic. Zbliżamy coś metalowego do czujnika. Niestety. Albo stety, bo się namęczyliśmy. Nic, zmieniamy piny. Drugi, trzeci. Nic. Zmieniamy dla kontroli jeszcze piny pierwszy, trzeci. Nic. Czujnik śmietnik. Poza tym siedział. Chociaż nie wiem, co to się działo. Nie mam pojęcia, ale i tak śmietnik. Dobra. Teraz trzeba zamówić drugi i zamontować go z powrotem.